Bardzo dziękuję i bardzo się cieszę, że no w ten dzień już jakże świąteczny, zbliżających się ważnych spotkań przed nami, ważnego świętowania, tego wszystkiego, co w polskiej tradycji, kulturze, w naszym ojczystym domu jest najważniejsze, czyli bliskości, rodzinnego ciepła, tego wszystkiego, co wiąże się z atmosferą świąt Bożego Narodzenia. W przeddzień cudownego wieczoru, jakim jest Wigilia, mogę się spotkać z wami. Mogę być tutaj w Rzeszowie, na lotnisku w Jasionce, w polskim hubie, który od wielu miesięcy realizuje wsparcie i pomoc dla walczącej Ukrainy. To miejsce jest szczególne, to miejsce ma swój wymiar, który nie zawsze był pokazywany, może nie zawsze nawet był doceniany. W różnych postaci będę o tym mówił, ale to jest miejsce, które stanowi o kluczowej pomocy dla Ukrainy. Bez POLLOGHUBu, bez waszego zaangażowania nie byłoby możliwe dostarczenie pomocy, która płynie od czterdziestu pięciu państw świata. Nie byłoby możliwe dokonanie pięciu tysięcy transportów czterdziestoma tysiącami pojazdów oraz wagonów, które zostały wysłane i dostarczyły pomoc humanitarną, materialną, ale również tą, która jest bardzo potrzebna, czyli pomoc wojskową. To jest wielkie zadanie, to jest wielka praca. Chciałbym wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Chciałbym każdemu z żołnierzy Wojska Polskiego, niezależnie z jakiej formacji pochodzi, po prostu serdecznie podziękować, bo wiem, że to jest ciężka praca. dwanaście godzin pracy, dwanaście godzin odpoczynku i tak przez dwa, trzy tygodnie. Jest to praca, która wymaga niezwykłej staranności, odpowiedzialności, bo materia, której dotykacie i materiał, który zabezpieczacie, jest często bardzo drogi, odpowiedzialny, ale też muszą być określone restrykcje obsługiwania się nim, prze-, przechowywania i też transportu. To jest wielkie wyzwanie logistyczne, osobowe, ale też życiowe. Bycie w takim miejscu jak to, jak POLLOGHUB, to jest wielka odpowiedzialność. Dzisiaj nie ma tutaj wszystkich na sali z nami, bo połowa osób będących na zgrupowaniu, będących w zgrupowaniu cały czas służy. Cały czas dzisiaj rozładowuje transporty i udziela pomocy. Nie mogli tutaj przyjechać, bo tu nie ma chwili do stracenia, bo czas jest określony na przeprowadzenie akcji. Bardzo ich proszę pozdrowić. Przekażcie w moim imieniu najlepsze życzenia, największe wyrazy uszanowania. Cieszę się również, że swoją decyzją, odkąd przyszedłem do Ministerstwa Obrony Narodowej, mogłem zmienić zasady i warunki waszej służby tutaj.
Czasem nawet takie docenienie, podziękowanie, za którym nie idzie też realna pomoc i wsparcie, choćby w uposażeniu. I porównujecie się z innymi zgrupowaniami zadaniowymi. Wiem, że mieliście ten niedosyt. Wiem, wiem, że mieliście tą rozterkę, niedowartościowanie. W znakomitej części udało się to naprawić, nadrobić straty te wynikające z poprzednich lat, kiedy mnie jeszcze w ministerstwie nie było. Mam nadzieję, że jeżeli ktokolwiek jeszcze nie został objęty tutaj takimi dobrymi zasadami, sprawiedliwymi zasadami, to to się natychmiast stanie. Będę o to dbał i będę nad tym czuwał, bo wykonujecie super robotę, wykonujecie super pracę, wykonujecie wspaniałą służbę. Przyjmijcie na finał życzenia najlepsze. Dla siebie, dla swoich rodzin, z tymi, z którymi będziecie się spotykać, a ci, którzy będą na was czekać, bo musicie zostać daleko od domu. Pragnę przekazać życzenia zdrowia, pomyślności, spokoju i pokoju, dobra i piękna w nadchodzącym roku, jak najlepszych dni, które przyniosą wam i radość, i satysfakcję, ale umocnią też naszą wspólnotę narodową. Dobrze służycie Polsce, dobrze służycie ojczyźnie. Panowie generałowie, możecie być dumni z swoich żołnierzy. Polska jest z was dumna. Dziękuję bardzo. Niech dobry Bóg błogosławi naszej ukochanej ojczyźnie. Wszystkiego dobrego na święta, na Nowy Rok.